Summer's coming down. I would sail across the East Sea just to see you on the bright side.
Bardzo chcę pokazać tobie, że moja patelnia ci walnie w głowę. Będzie ona krytyczna i zniszczy cię ona do czysta, bo czysta to ona nie jest.
Dawaj, fightuj się na arenie.
I lubi przypieczony serek. Ładnie?
No.
<laughs>
No stary. Karierę rób.
No wiesz, rozmyślam nad karierą solową razem z Fokusem.
Tak, bo fokus.
Bo Fokus się sprzedał.
Każdy o tym mówi.
Bo Fokus już nie jest Fokusem, on śpiewa byle co i myśli, że jest to dobre. I on się nadywał dumą, że jest legendą hip-hopu, a tak naprawdę jest śmieciem, który nie potrafi skleić słowa ze słowem i myśli, że ma jakiś przekaz, a nie ma. Dobra, może śmieciem nie jest, bo szacun jest, ale jak PFK się skończyło, on się też skończył i powinien to dobrze wiedzieć.
Jak to się skończyło?
Jak się skończyła PFK, to on też się skończył razem z tym.
Ja się na rapsach nie znam, więc...
This is patelnia! Frying punch! Power! Blablabla.
Badella.
Patelnia! Yeah!
Zabiło mnie minisentry.
No stary dostał taką patelnią przez głowę, że aż mu się czaska połamała. Caska.
No ale dobra, skoro tak się mamy bawić, to biorę granatnik ze sobą.
Patelnia!
Ale patelnia musi być.
Patelnia! O fuck. Nie!
Dwa kryty pod rząd.
Biedny Zoku leży sobie o niego. Pobili tak bardzo.
Odwal się.
Negrezo w zapasie. Negrul. Negrul w zapasie.
O, zostaw mnie.
To ty? Au. Au. Teraz ty możesz zaśpiewać jakąś piosenkę o swojej patelni, bo ja już zaśpiewałem bardzo ładną.
Moja patelnia smaży jajecznicę niczym teflon. Król Gimper!
Możesz powiedzieć coś więcej o tej patelni, bo ona jest tak bardzo fajna.
Znowu z 5 metrów.
Tak bardzo lubisz moją patelnię, oh yeah.
Tak, tak bardzo 5 metrów.
Krytyczna ona jest, kiedy ma ser.
Oh my god, I love crits. I just love
My frying pan is power. Yeah.
pancake.
B. Co on powiedział?
To był fail.
Au. Ej, no ja się patrzyłem na gościa, a ty mnie tu z patelni w plecy.
To było świetne. To było... Co ja zrobiłem? Nie, jest to obłędne.
Tak.
Ty se patrzysz, a ja wysterowałem tak szarżą, żeby obrócić się o 90 stopni.
Gość dostał z tarczy.
Się złożył.
Nawet nie musiałem nic więcej robić. Używać swojej patelni. Yeah.
Wypier papier.
Chodź tu, patelnia. Cześć.
It's my request.
It's my life, it's my life. It's my patelnia.
Tak bardzo patelnia.
Ale powiem wam, że patelnia nie jest defaultem. Ona ma 80% na krytyki. Tak bardzo, popatrzcie. Widzicie?
Do widzenia.
Sexy. What the fuck? Ludzie spadają z nieba, co to się dzieje? It's my life. It's my life.
Cuda niewidy dzieją się.
Idę tam do was. Po co ja ci mówię? Wait, what? Yo. Nigga, nigga. Tak bardzo chcę przyjebać ci z patelni. Tak bardzo. <clears throat> Tak bardzo chcę usmażyć jajka na niej. Yeah. Tak bardzo chcę jajeczka usmażyć. Tak bardzo chcę ci... Fajnie, zmarnowałem kreta.
Ja się tak nie bawię, serio. Nie bawię się w ten sposób, że ci inżynierowie stawiają u siebie bazę, a ja nie mogę nic z tym zrobić.
Jak?
Ale mimo wszystko destrukcji mam 6, więc jest dobrze.
Jest sexy. Powiedz to.
No, jest seksownie. W miarę.
Tak bardzo, tak z takim oporem. Yeah.
Jest w miarę.
Jest sexy. Kurde, nikogo nie ma na dole, a powalczyłem sobie na patelnię. Z jakim nekresem? <gasps> Cześć. Fuck.
Rozpieprzyć, rozpieprzyć.
Nawet mi nie pomogła ta moja skrzyneczka, co to była. No nie fajno. Negrus, gdzie jesteś?
Negruz.
Czekam na ciebie na dole z moją patelnią. What, what, wait, what? Was jest trzech, oszuście.
Gdzie? A.
No, za tobą się obejrz. Patrz, jak go zabiję. Chodź tu. No, dzięki, Nekres.
A nie, ja chciałem po prostu przejść. Serio.
Dobra, dobra. Wiedziałem, że soczystą patelnię dla mnie szykujesz. Specjalnie ją nasmarowałeś oliwą z oliwek z najwyższej klasy. Oliwa z oliwek, oliwa. Pamiętajcie, oliwa z oliwek jest bardzo zdrowa, lecz też bardzo droga. Na polskie zarobki to nie ma co liczyć.
Ta patelnia to nie jest zwykła broń. To jest coś więcej.
To jest default.
Ale nie, bo to fajnie wygląda, jak ciebie podrzuca, a potem tak zza głowy patelnią, nie?
Mhm. Masz rację. Masz rację.
Ała. Mogłeś powiedzieć, że jesteś za mną, a nie tak niefair mnie zabiłeś teraz.
Goniłem cię tak, tak bardzo wesoło. Zmarnowałem szarżę nawet.
Gorsze jest to, że to nie słychać kroków.
To nie jest skill ani CS, wiesz? W skillu jest taki bajer, że słychać ten. Teraz przączki, co są w broni, tak klikają. Wiesz, co chodzi na gruz?
W miarę.
Wy jesteście buraki, nam nie umiecie się bić. Zoku jest 9-8, bijąc tylko ze swojej patelni. Yeah. Ała, ała, ała.
Oh yeah.
Kolejny się nie potrafi bawić, tylko używa granatnika. Negrus.
Dzięki.
Przenoś, przenoś, przenoś mnie, lodówko! Szybciej! Przenoś mnie! O! Ej! Wait, what? Dobra, nie, tak się nie będziemy bawić.
Bombs away. Grubego weźmie.
Nie. Tak się nie będziemy bawić, kurwa. Ja wam, kurwa, pokażę. Ja wam, kurwa, pokażę.
O kurde.
Parabole tańczą, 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 tańczą. Negrus dostał z minigun, gana, gana, gana. Dominacji już nie ma. Dominacji lol. <clears throat> Ja wam pokażę, bitches. Nie chcieliście patelni? Kurwa brudna? Ja ci dam, kurwa, brudną patelnię. Masz miniganu szmato.
A ty masz nubów w teamie, nie?
Umieraj, kurwa. Tak bardzo umieraj, kurwa. Giń. I twoja matka też. Tak.
Serio, niech oni to zastopują, bo oni nam z bazy nawet wyjść nie dadzą.
To zrób coś z tym. Je. Ja wam dam, kurwa. Ja wam dam, kurwa. Masz, kurwa, tam łap. Żryją, tak jak cię uczyłem.
W miarę.
Ja wam, kurwa, dam. Au. Dobra, bo powiem się inaczej. Sexy będzie. Wypierdalaj, kurwa. A, to był mój.
Hara, hara, ha.
Proszę cię bardzo.
O kurde.
Masz z patelki.
O, cześć Nekruz. O ty kurwa, ja ci dam z patelni. Ja ci kurwa dam z patelni.
Do widzenia.
Haha, płoń. Burn, baby, burn. Dawaj. Nie ma takiego bicia.
No i co? Soldiera wziąłeś i tylko to potrafisz?
No.
No widać właśnie.
Chcesz na patelnię? Dobra.
Jaki bardzo skilled jesteś.
Chodź na patelnię, dawaj.
Mam mniej HP od ciebie.
Co mi to obchodzi? Teraz wyskakujesz, jak nie masz szarży, tak? Cwaniaczku? Masz kurwa.
Nawet asysty nie mam, lol.
Masz kurwa patelnią przez łeb. Jeszcze raz, tak. A ty wydupiej. No co za pedał głupi.
Masz to do Klitzkriega. Da. Łap.
Mhm, na pewno. To jak ty kurwa się bawisz z medykiem, to ja biorę Soldera i ci napierdalam was. Koniec tej zabawy.
Ok.
Dobra. Teraz już nie żyjesz.
Dobrze. Medyk mi zostawił w świetnym momencie.
A co, bez medyka sobie nie dasz rady?
A ty bez bazuki biedaka też nie dasz rady?
Ale to jest broń każda inna.
Medyk też jest klasa jak każda inna. <laughs>
O, no ale dwóch na jednego to już nie jest co innego. Wow, ale ma czubrynę śmieszne.
Maryśka! Chyba. To się tak wyleczyło?
Nie wiem.
Nie, nawet nie próbuję.
Jak mam Bożego biedaka, to nie, to potem do mnie nie podejdziesz. Bo oha! Takiego. A! Prawie uchedł.
Prawie. Aha, spoko. Fajnie.
Seksownie.
Ale to było dobre jak ten, jak cię skryta zdjąłem. Kiedy szarżowałeś na mnie. To wyglądało fajnie. Tak lecisz, a taki kryt na łeb.
Nie ma siedzenia w mojej bazie. Dzieciaczki. Rakefuhrel. Czy coś w tym stylu. Cześć, Nekres.
A idź pan. Głupia, wadliwa apteczka. Ba, totalna dominacja znowu się zaczyna. Zajebiście.
O fuck.
Ja nie lubię jednej rzeczy, że jak ktoś się wkurza i mu nie idzie, to bierze najlepszą klasę, a potem owni cały serwer, nie? Czyli gra tylko jedną.
To nie ma najlepszej klasy.
Znaczy nie, swoją najlepszą, czyli wiesz, że najlepiej nią gra. O to mi chodzi.
Aha. No to chyba dobrze, że bierze to, co umie grać, nie?
Ale nie, a potem owni cały serwer, słuchałeś mnie do końca?
No, jak umie grać, no to u niej. <clears throat>
Tak jak jest, to jest tak z Hisotenem. Luxus znalazł mi kontry na wszystkie postacie. To jest jak na przykład pikuje, powiedzmy, Sakuje, to on pikuje Meilin. Jak ja pikuję Yomu, to on pikuje Alice i tak dalej.
Mhm.
Ja nie mogę nic powiedzieć na ten temat.
Ale na każdą postać jest słabość i odporność. A raczej przy ten sposób, o. O nie słabość.
Dydam.
Fuck, a ja za to wyleciałem. Ale to jest ciekawe, że wzięliśmy akurat w tym samym czasie demo panów. Aha.
Do widzenia. Sorry, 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 sorry.
Seksownie. A na pewno.
Sorry, serio, serio, sorry, sorry.
<clears throat>
Zrobiłem to odruchowo.
Ja zazwyczaj też uciekam, jak mnie ktoś chce zabić.
Poczekaj. Okej.
Takiego wała.
Okay. Po mnie. I z 5 metrów.
5 metrów? Z 5.
Przesłyszałeś się.
Ale nie.
Powiedziałem 5 metrów.
No, zobaczymy, jak to miał rację.
Sorry.
Tak bardzo mi też.
Kurde, nie czuję tej bazy, nie?
I tam jest scout, który stoi i nic nie robi. No kurwa, z 5 metrów. Masz szarżą.
Ała.
Ile masz HP?
24.
71. To jest jedna patelnia, nie? Albo twoja kryty, albo moja zwykła. Jednak ty.
Albo moja tarcza.
No też. Wyjście. Ownage.
Po mnie. Nie, bo ty masz kuter nogę, ja mam granatnik, może to też dlatego.
Nie mam Alibaby.
Natasza.
Ała, ktoś mnie podjarał. What the fuck się tu dzieje? Kurwa.
Teraz i ta skryta zawalisz, zobaczysz.
No kurwa, jak pyro zajebany. Nie widzisz, że się bawimy, nie? Musi mi zepsuć zabawę, kurwa, takie dziecko, co go biję w domu, kurwa. Mamo, ale nie, ale wyjebie ci zaraz, ty kurwa jebana mała. Ubrudziłeś nowe spodnie, wypierdalaj ci tę zabułę.
<laughs> Że co?
Takie małe dzieci, kurwa, muszą się wyżywać na innych w grze, bo kurwa, bo ich rodzice biją, kurwa. Kablem po kurwa żebrach, kurwa.
Kablem, kurwa.
Tesla.